28 czerwca 1956 roku. Miasto budzi się normalnie. Tramwaje i autobusy rozwożą robotników na pierwszą zmianę, a urzędników do biur. Około godziny 5 pierwszy sekretarz KWPZPR Leon Stasiak przebywa już w zakładach naprawczych taboru kolejowego, gdzie sytuację oceniano jako groźniejszą niż w ZISPO.
Godzina 5:40. Trzecia zmiana nocna w ZISPO postanawia nie przebierać się w ubrania prywatne i nie opuszczać zakładów. Edmund Taszer zostaje wezwany na rozmowę do dyrekcji. Przeświadczenie o nieuniknionej decyzji strajku pogłębia się i kierownictwo zakładów zdaje sobie sprawę z powagi chwili.
5:50. Pierwsza zmiana cegielszczaków, dzienna, przebiera się w kombinezony, nie podejmuje jednak pracy. Na W3 cała załoga gromadzi się w hali przesuwnicy.
Godzina 5:55. Do hali wchodzi Stanisław Matyja. Wita go jednomyślne hurra. Edmund Taszer usiłuje uspokoić ludzi, nikt go nie słyszy. Kilka tysięcy osób zaczyna wychodzić z hali.
Godzina 6. Buczek na rozpoczęcie pracy. Załoga W3 przechodzi na stronę W4.
6:15. Otwierają się bramy wschodniej części zakładów. Ze wszystkich wydziałów wychodzą robotnicy. Pochód formuje się na ulicy Dzierżyńskiego. Czoło na wysokości elektrowni.
6:30. Dyżurny w elektrowni zamknął się w swej kabinie. Młody robotnik Marianowski wchodzi tam przez okno i włącza powtórnie syrenę fabryczną. Buczek. Umówiony sygnał.
Godzina 6:35. Otwiera się brama główna w zachodniej części zakładów. Pochód rusza.